Witajcie ponownie, Totalne Poruszenie, bardzo dobre, zdrowe i miejmy nadzieję łatwe w wykonaniu przepisy na słodycze dla sportowców i nie tylko. Jagoda Podkowska, High Level Center, dietetyk sportowy. Jagoda e, pomaga mi to wszystko zrobić, ponieważ jak wiadomo nie mam nic wspólnego z rodziną Gesslerów e, ani inną rodziną ekspertów kulinarnych.
Cześć.
Jestem kompletnie beznadziejny, ale w tym cała wartość, ponieważ skoro ja dam radę, to i wy dacie radę. Magdalena Mek-Gubaro i Michał Podsiadło przysłali nam takie dwa przepisy bardzo do siebie podobne. My postanowiliśmy, potrzebujemy serek wiejski, jaja, e, płatki owsiane, e, no i oczywiście banana.
Połączyć te dwa przepisy
To co?
i wszystko razem będziemy miksować.
Oczywiście nie przygotowałem jajek, nie przygotowałem serka.
No właśnie. Ale to ja w tym czasie mogę powiedzieć o tym, że to, o czym warto pamiętać, to żeby płatki owsiane namaczać. Zobaczcie, one są już takie, nie są sypkie, są namo- namoczone. Wrzuciliśmy pół szklanki i do poziomu płatków e, uzupełniliśmy to wodą. One trochę nasiąkły, więc zwiększy, zwiększyły swoją objętość. Płatki jak suche jemy, to one po prostu wyciągają z naszego organizmu wodę, składniki odżywcze, więc warto je po prostu wcześniej namaczać, no bo potrzebują do tego, żebyśmy mogli je strawić wody, więc jeżeli ich tu, jej tutaj nie dostarczymy, to zabiorą nam z brzucha.
Poważnie? Całe życie człowiek się uczy. To co? <laughs> Mamy tutaj mikser, wrzucamy do miksera płatki. Poszło w miarę lekko. Serek. Jajo. Kurczę.
Jajka jak kupujecie w sklepie, to najlepiej, żeby miało zero na kodzie z przodu. To wtedy znaczy, że to są jajka z ekologicznych upraw.
A to, to tylko lepiej kurze, czy też nam robi?
Eee, I nam, i kurze.
I nam i kurze.
<laughs>
No, kurczę blade. A, banan. Banan, bardzo ważny element tego przepisu. Prosto z ekwadorskich stoków.
Taka ciekawostka, im bardziej dojrzały banan i wciapki, takie ciemne już nawet, tym ma więcej substancji, e, które są dla nas korzystne, antynowotworowych.
Czyli nie mamy się bać ciemnych bananów.
Nie, absolutnie. W ogóle u sportowców nawet ciemne są lepsze, bo jest łatwiej uwalniany z nich cukier, łatwiej przyswajalny. Też, co jest wyjątkowe dla bananów, mają dosyć dużo białka jak na owoce.
A białko jest nam potrzebne.
Tak.
W sporcie szczególnie.
I mają dużo potasu też.
Znów nasza ulubiona zabawa, zaglądanie do miksera. Chyba idzie nam nieźle tym razem.
Tak.
Ale już jak zwiększymy, mamy to.
Pięknie. To ja idę wrzucę patelnię na, żeby się grzała już.
Takie trochę rzadkie jest, nie uważasz?
E, no, wyjdą takie płaskie dosyć te pancake'i. Moglibyśmy dorzucić więcej płatków, wtedy byłyby bardziej puszyste.
To może dorzucimy.
Dorzucamy płatków.
Pierwszy wniosek, trzeba trochę więcej dać płatków.
Tamte były mocno namoczone, więc tutaj
To ewidentnie sprawi, że...
będzie bardziej gęste ciasto.
Właśnie.
Dobrze, jest ok.
Teraz jest ok. Teraz jest dużo lepiej. No to co? Smażymy.
Łyżką stołową i wylewaj takie placuszki, takie, żeby ci cztery weszły.
Patelnia ceramiczna, ale kazałaś dodać troszeczkę smarowidła.
Olej, tak.
Co to jest?
E, olej kokosowy, czyli coś, co można też smażyć nawet przy wysokich temperaturach, się te kwasy tłuszczowe nie niszczą, nie robią się dla nas szkodliwe.
Ogień nie za duży. I co? Robimy?
Spróbuj takie cztery, wiesz, takie małe cztery plaseczki, wyjdzie.
Myślisz, że to mi wyjdzie?
O, i już.
Fajne! Kucharz, kurde. Oszesz w cholerę. No i to ładnie wyglądało przez chwilę, ale już teraz nie wygląda tak ładnie.
Pierwsze placki zawsze wychodzą gorzej.
No to co? Patrzymy tam. No i mamy to. Zajęło nam to rzeczywiście dosłownie kilkadziesiąt sekund. Zobaczmy, jak to smakuje, co? Nie jest surowe? No spróbuj, spróbuj, nie bój się.
Nie, dobre, cieniutkie są, więc się bardzo szybko robią.
Są bardzo dobre. Bardzo smaczne. Jakby dodać odrobinę na przykład syropu klonowego albo odrobinę miodu, albo polać.
Mhm. Można polać, ale pyszne są.
Mhm. Ale są naprawdę świetne, są rewelacyjne.
Naprawdę są pyszne.
Aż się chce jeść. Mm.
<laughs>
No i co? I teraz dane.
Kalorie. Całość ma sześćset kilokalorii, czyli jeden taki placuszek to jest ze czterdzieści może w porywach.
No powiedzmy, że jedna porcja to jest nie więcej niż dwieście kalorii, prawda?
Tak, dokładnie.
Czyli to w ogóle bez problemu.
Mhm. Tym bardziej, że ma dużo białka, bo mamy jajka, serek wiejski, więc jakby nie jest to posiłek, który jest cukrowy dla naszego organizmu, tylko raczej białkowy, a mimo wszystko jest słodki i smaczny.
Bardziej śniadanie, czy bardziej po treningu? Bardziej...
E, powiedziałabym tak, jeżeli mamy trening na przykład poranny, to wtedy śniadanie jak najbardziej. Czy też na przykład na godzinę, półtorej przed treningiem, żeby sobie dostarczyć też trochę, tu jest kasza jaglana, więc węglowodany, czy płatki, przepraszam, więc węglowodany, ale też super właśnie po treningu.
Mhm.
Bo najlepszy, najlepiej regeneracyjnie działa właśnie połączenie dobrego białka z węglowodanami.
O której, jak, o której najpóźniej możemy coś takiego zjeść?
Więc e, jeżeli trenujemy wieczorem, no to wiadomo, że po treningu możemy sobie coś takiego zjeść, natomiast jeżeli trenowaliśmy rano, to raczej nie na kolację, raczej w tej pierwszej części dnia.
Czyli, czyli tak do południa, wczesnego popołudnia.
Mhm.
No i słuchajcie, najważniejsza rzecz, to jest danie za grosze, bo zakładamy, że tutaj za to spokojnie w ramach tej porcji, którą my przygotowaliśmy, zjedzą to trzy, cztery nawet osoby dorosłe, dorosłe, a dzieciakom też to będzie smakowało.
Spokojnie.
pięć złotych. pięć złotych cała potrawa, więc to naprawdę super tanie, super zdrowe, super szybkie i łatwe w wykonaniu śniadanie.
I niech mi ktoś powie, że zdrowe jedzenie jest drogie.
Właśnie, to jest piękna puenta dzisiejszego spotkania.
<laughs>
Pamiętajcie, żeby oglądać kolejne nasze odcinki. Możecie także e, wrzucać nasze poprzednie e, przepisy, e, zobaczyć, co dotychczas ugotowaliśmy. Bądźcie z nami.
Dokładnie.
Totalne Poruszenie Was pozdrawia.
Do następnego.
To wygląda całkiem apetycznie, słuchaj.
To wyszła chałwa.
To wyszła chałwa, moi drodzy, nam wyszła chałwa.